Witajcie! Z tej strony KapitanTeemo, a to jest kolejny odcinek z Tekkita. Tak, nie mogliście się doczekać, ale już się doczekaliście. Zadajecie pewnie sobie już pierwsze pytanie na początek mojego filmu. Skąd mam jetpack? Zrobiłem sobie. Co to jest? To jest block breaker. Co to jest? Timer. On nam aktywuje redstone. Te dziwne kable. Dalej. Zbudowałem to. Zbudowałem najlepszą kwarę. Zrobiłem tutaj automatyczny system do robienia UU matery. Zrobiłem dom. Zrobiłem farmę. Zrobiłem skrzynię, która zawiera z naszej kwary narzędzia. I takie tam rzeczy. I teraz pytanie tylko, co dzisiaj będziemy robić? Tak. To dzisiaj będziemy robić bardzo fajną rzecz, czyli system lepszy od solarów i lepszy od, uwaga, system lepszy od atomowej energii. Tak. Najdokładniej. Najdokładniej. Jest tak silny, jest to tak dobry system, że lepszy od atomowej. Dobra, bez głupoty. Robimy. Chcę go podłączyć tutaj. Tutaj chcę go podłączyć. No a więc robimy. Tutaj na razie muszę zobaczyć, co nam będzie potrzebne, więc cięcie. Oczywiście to cięcie się zacina, ale już jest cięcie. Już się dowiedziałem, co nam będzie potrzebne. Będzie nam to potrzebne niektóre rzeczy, czyli deployer. O, to zaraz sobie zrobimy. Zaraz, czyli już. Tłok. Skrzynka. Filter. Zaraz wam pokażę. Nie tak. O, to. Czyli poczekajcie chwilę. No, noc, niedobrze. Bruk. Wezmę sobie stack. Dobra, filtr. A z filtra potrzebny mi jest retriever. I teraz pytanie, skąd ja wezmę skórę?
Skórę jest bardzo trudno zdobyć. Bo nie wiemy, gdzie są krowy. Dlatego tworzymy teraz inne rzeczy. Dobra. I tak właśnie stworzyliśmy deployer. A teraz potrzebujemy dobra, tyle. Dwa sztaby złota. A teraz tłok. I jeszcze tutaj potrzebujemy to. To. 10 węgla, 8 węgla, to znaczy... O kurde, węgla mamy mało. A nie, mamy jeszcze tu. Dobrze, a teraz piasek. I to tyle? Tak. Ale że mi się nie będzie chciał chodzić, więc wezmę stąd stół. To coś. I 4 proszki. I biegniemy, zamykając po sobie drzwi. Bo dobrze jest zamknąć drzwi. No dobra. Tu. Tyk. Tyk. I nam się robi. Oczywiście, o, całość. Ok, teraz bierzemy to, to i to. Rozdrabniamy. Teraz bierzemy to, to. I mamy to coś. Teraz bierzemy crafting table i składamy tu. I teraz otwieramy, bierzemy tłok. Oczywiście źle ułożyłem. Tyk, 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 tyk. Teraz złoto. I na końcu to. Filtr. I dobra. Teraz wam pokażę, jak to się robi. Spojrzę tylko, ile mamy jeszcze czasu. Dobrze, mamy jeszcze. Ale przed tym pójdziemy spać. Tutaj było cięcie. Ale dobra. Idziemy. Teraz. Aha, zbudować. Więc się cofamy i bierzemy stąd wiadro z wodą. O. Wiadro z wodą. To.
To i to. Chwila, co tam jeszcze było nam potrzebne? Weźmiemy sobie... O nie, bruk tam jest. Nie wiem, co wziąć jeszcze. Niedobrze. Trzeba jeszcze wziąć, odstawić to. Wiem. Gdzieś tutaj to było. Takie czerwone. Dobra. Nie wiem, gdzie to jest. Muszę to zrobić. To nam się przyda. A w sumie nie, tam to przestawię. Red, red, red. To? Tak to, jak to się tworzy. Aha. To bierzemy. Takie ile? No to bierzemy tego 16? Nie, 8, 12. I żelazo. Raz, dwa, trzy. Biegniemy sprintem. Stawiamy to tu. Tyk, tyk. Nasz battery box jest dobry. Tutaj będzie trzeba to usunąć. W sumie teraz. Voila. Kilofem diamentowym. To nam się już zrobiło. To też przestawiamy. Teraz bierzemy to. Składamy to tak. Co jeszcze tutaj stało? Dziwne. O kurde. Za szybko to idzie. Niedobrze. Trzeba to... Dobra, kids, idziemy. Teraz my to tutaj zbudujemy, bo chcemy mieć bardzo szybki dostęp do tego. A więc budujemy. <clears throat> Zaczynamy od takiego czegoś. Na wodę. Dajmy tutaj wodę. Tu. Przebieramy stąd wodę i kładziemy tu. Najpierw to trzeba zablokować. Teraz bierzemy, tutaj blokujemy, aby było ładnie wyglądało. I dobra, pierwszą rzecz mamy zrobioną. Teraz kolejna. Czyli bierzemy deployer. O, tutaj jest. I musimy go ustawić tak. O, właśnie tak. Aby tam był skierowany. Teraz bierzemy te. Niedobrze. Niedobrze jest, bo widzicie? Timer. Nam tutaj też jest potrzebny. No ale kit. Bierzemy teraz filtr. Stawiamy go tu. I teraz tak. To, ty.
Tutaj będzie retriever. Tutaj trzeba to usunąć. I retriever podłączamy. A retrievera nie mam. Tutaj kable. I o tak trzeba podłączyć solar panele. Tutaj będą na solar panele. I to dokładnie wszystko. Potrzebujemy tylko retrievera. No dobra, ale retriever potrzebuje energii, więc ja tutaj postawię to. Battery box. Tu. Teraz tak, tak. I bierzemy solarki. I dobrze. Mam nadzieję, że teraz może... Nie, teraz będzie cięcie, bo ja muszę coś poszukać. Czyli ubezpieczę się, więc stop. Dobrze, już jestem i jestem przygotowany w mieczyk. Tak, pójdziemy po krowki. Po co? Dlaczego bierzemy... Dlaczego mamy niby tylko... Musimy to w ogóle tylko zdobyć jedną skórę. Bo potrzebujemy jednej skóry, bo my mamy już tam kopiarkę. A więc może weźmiemy jetpack, będzie nam ładniej, lepiej znaczy szukać. Ale wezmę pszenicę. Albo nie, nie biorę. Później zrobię hodowlę. Najpierw trzeba wziąć... O, Energy Crystal jest naładowany. Najpierw trzeba wziąć jetpack i go zładujemy. I biegniemy sprintem. Mam nadzieję, że... Dobra, mam wszystko. Kilof na wszelki wypadek diamentowy. To lecimy. O, co to? Krowy. Krowy, tak blisko. Tak blisko krowy. Dobra. Nie dała. Nie dała. Niedobrze. Nie dała. Musisz dać. Może cię zabiję z krytyka, albo nie. Dała! Może jakie szczęście. Dobra, biegniemy dalej. Yeah! Czy dolecę? Nie dolecę. Jaki ten jetpack jest duży. I okej. Dobra.
Bierzemy mięsko, je tutaj odstawiamy. Skórę też. I teraz bierzemy jedną skórę. No okej. Retriever. Co to jest stop? Dobra. Perły Endermana. Świetnie. Mamy tylko jedno. Więc będzie trzeba pozbierać pszenicę i z tego skopiować. Bo lubię. Zbieramy pszenicę, oczywiście. Najfajniej. Przypominam, jak ja to sobie grałem na normalnym Minecrafcie, na serwerze multiplayer. Miałem największą hodowlę w mieście. Cały mój dom to była jedna hodowla. To były tylko tam... Magazyn to był na przykład 3/4, przepraszam, nie 3/4, 1/10 mojego domu, a te reszta, 1, 6, 8 to dziesiątych to były hodowla, a reszta to była tam takie tam puste miejsce, więc naprawdę tego było dość sporo. Z sadzonkami też można kopiować oczywiście, bo fajnie. Rosła. Dajcie mi. Dziękuję. Noc. Znowu. Ale my się nie zatrzymamy. My musimy tworzyć. We must make it. Gdzie się to miałem? Zgubiłem. Dobra. Silver. Dlatego pozbierałem silvera. Stąd. No dobrze. Tutaj jest tak, silver. Tutaj jeszcze też. Tutaj, nie, tutaj silvera nie chcę, tylko tin i coppera. Czyli tin i copper, copper, copper. Tylko to mamy. Ile tego potrzebujemy? Oj, my jeszcze filtr. Tego potrzebujemy dwa, czyli dobra. Jeszcze żelazo. Dobra, to jest tak, żelazo, to, mamy. Wiecie co? Ja to zrobię. Na razie kończymy. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie!